Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, ja jestem Ciacho, a w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, chciałem Wam pokazać nowego skina. Tylko poczekajcie, przeciszę trochę Fortnite'a, bo jest za głośno moim zdaniem. I tak, dzisiaj chciałem pokazać Wam nowego skina. To jest, słuchajcie, pakiecik z tutaj właśnie sklepu z przedmiotami. I tutaj można właśnie tego skina było kupić. To jest pakiet sezonowy za 15,99. A akurat składa się tak, że miałem 20 zł Paysafe Carda na koncie, a nie wiem, czy wiecie, jeśli macie, to koniecznie posłuchajcie. Nie wiem, czy wiecie, że jeżeli macie konto Paysafe Card i przez rok nie zrobicie żadnej transakcji, to wam zabiera 20 zł. Właśnie ten rok mijał, dlatego sobie kupiłem tego skinka. Właśnie kupiłem sobie taką paczkę, no taki zestaw, w którym właśnie mam tego skina oraz kilo w plecak i 600 fałdolcy. Właśnie dlatego tutaj mam 1450 już, bo tam było 600 fałdolcy. I właśnie ten pakiet zawiera właśnie takiego skina. Dokładnie takiego skina, takiego coś w typu ninja. Taki plecak. To się nazywa pakiet ciepłów. Dziwne. Taki plecak dokładnie i właśnie taki kilof. Taki kilof. I tak jak mówiłem, właśnie tutaj jeszcze 600 fałdolcy. Do tego właśnie tutaj, tego właśnie do fałdolcy. I właśnie to kosztowało 15,99, normalnie 19,99, a teraz są te promocje. I pomyślałem sobie, że właśnie dawno nie było Fortnite'a, więc myślę, że wam tego skinka pokażę. I myślę, że jeszcze tym, słuchajcie, skinkiem nie gram ani razu żadnej gry i w ogóle jakoś dostałem taką fajną emotkę. I myślę, że zagramy sobie może teraz gierkę. Okej, więc bus bojowy już wyleciał, o jakieś turbulencje tu są, jeszcze nie grałem dawno. I w ogóle przed chwilą byłem... O, jakie lagi, jakie lagi, jakie lagi. Okej, w ogóle przed chwilą sobie tutaj... O, jakaś chyba nowa miejscówa, naprawdę dawno nie grałem. Tutaj, polecimy sobie tam. I w ogóle pierwsze wrażenia z tego skina moim zdaniem są pozytywne. Bardzo fajnie, bardzo moim zdaniem fajnie się ten skin prezentuje. Sobie go zobaczę na lotni. No fajny, plecak też mi się podoba. Tylko coś te lagi mnie niepokoją. Polecimy sobie tutaj. No z takimi lagami to się grać nie da. Ale słuchajcie, zawsze miałem tak, że właśnie na początku jak sobie zlatywałem, to były lagi, a później już wszystko śmigało pięknie, ładnie. Więc sobie zobaczymy. O, helikopter.
Halo? Fortnite. Dobra, działa. Dobra, wiecie co? Ja nie będę brał jak zwykle od razu helikoptera, tylko żeby mnie tutaj nie było, chcę sobie obczaić nową miejscówę. Poczekajcie, muszę te lagi ogarnąć, dobra? Tutaj gdzieś, słuchajcie, FPS mi podobno pokazuje, tak mi Zuba powiedział. W ogóle możecie też na kanał Zuby wbić. Tutaj wam się teraz wyświetli na ekranie. Jego kanał ma odcinki co drugi dzień o 15. Możecie wbić. Ło, poczekajcie, mi się pomyliło. Q to jest budowanie, a, kill off to jest F, dobra. Spoczko. Pozbieram sobie materiały. Jakieś macy się przydadzą zawsze. I co? Chyba właśnie, samochód sobie. Okej, mam kolejną broń. Jak coś, to sorry za lagi. Co tu się dzieje? Ojejku, tam jest ten typiarz. O, jakie lagi? Ej, serio. Spadówa, spadówa, spadówa stąd będzie robiona. Spadówa, dobra. Bo mnie tutaj normalnie zaatakował typiarz. Ten bot. Trzeba stąd spadać jak najprędzej. Tym bardziej, że gram solówę. Dobra. Lecimy sobie tam. Na władzę. Bo się strefa kończy. I zobaczymy. Ogólnie dawno mnie tutaj nie było na władzach, więc sobie może wiecie co, wylądujemy. Obczaimy sobie, co tam się dzieje, jakieś dziwne rzeczy. Nieważne. Pozbieram sobie jeszcze trochę budulce, bo mam tylko 30, 60. I sobie tak przejdę, żeby tutaj właśnie mi się to nie rozwaliło. A przy okazji sobie weźmiemy budulce. O, słuchajcie, nawet mogę po 3 razy klikać. Dobra, spoczko, myślę, że wystarczy. I lecimy dalej. Gdzie my tutaj mamy strefę? Tutaj mnie nie było. Możemy iść odwiedzić ogólnie. Gdzie to jest? Gdzie to mamy to miejsce? Gdzie jest znaczek? Dobra, tutaj lecimy. O, jakaś nowa miejscówka. Co to jest w ogóle? Ej, co to jest? Sorry, że ja się tak dziwię, ale ogólnie to słuchajcie, ja to jakby nie grałem dawno w Fortnite'a, nie? No dawno, no z miesiąc może. A teraz sobie, słuchajcie, gram, bo tą ofertę kupiłem. Bo tak serio to nie miałem czego kupić. Chciałem cokolwiek i niczego nie było. I sorry za te lagi, naprawdę. I nie wiem, czy to jakby... Łoj! Się pomyliło z Minecraftem, sorry. Dałem shifta, bo chciałem jakby kucnąć, nie? Znaczy jakby zlecieć niżej.
Dobra, dawaj skrzynka. Jakaś koks skrzyneczka, uwaga. I koks rzeczy. O, mam trzeci level, jej. No, więc już widzicie, jak mało grałem, dopiero trzeci level. Co to za jakieś dziwne rzeczy? O, tutaj sobie zrobimy zooma snajperą. Okej, dziwne. Dziwne, tyle powiem. Drzewo rozwalimy i może tam zlecimy na dół zobaczyć, co tam słychać u tych robotów dziwnych i może ten dom też obrabujemy. Okej, jakieś kosze na śmieci, nic ciekawego. Co to jest? Czy to się da rozwalić? Nie da się. Ale można się tutaj tym walnąć. <laughs> Dobra. Okej, ile mam osób? 41, dobra. O, ktoś do mnie strzela. Nie wiem, chyba mi się wydawało. A słuchajcie, pocisk widziałem. Albo wiecie co? Dobra, to też możemy sobie zostawić. Co będzie lepsze? To będzie lepsze. To bierzemy. I chyba tutaj nie ma nic ciekawego zbytnio. To może coś będzie jakiś update, może jeśli będzie jakiś... Co tu tak strzela? What? To słuchajcie, może być... A, tu jakieś kable. Wiecie co, mi się wydaje, że na nowy sezon to może mieć jakieś znaczenie. Albo, słuchajcie, w trailerze, bo ja chyba nie oglądałem, może w zwiastunie tutaj coś... Znaczy roboty jakieś się porozwalały, może to być oto. Może to oto, słuchajcie. Kurde, no. Tak mi się coś zapomniało, jak się grywa, no. O. Na lagach, ale się zbudowałem. Dobra, tu jest helikopter. Lecimy. Co ty, gościu, robisz? Co ty robisz, gościu? Poczekajcie, to trzeba zrobić mądrze. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. G. Jest, udało się. <laughs> XDD. Nie! A, nawet nie dam. W Minecrafcie tam pewno debną. O właśnie, apteczkę mam. Nie wpadłem na to. Dobra, uleczony. Wbijamy do naszej helki i lecimy dalej. Gdzie by tutaj polecieć? Strefa. No, idzie na razie. O, tutaj w ogóle mój Skybase robiłem. Jeżeli chcecie Skybase, to napiszcie w komentarzu Skybase. To sobie, słuchajcie, może Skybase'a zrobimy. Bo ogólnie to kiedyś to robiłem, tylko tak nie nagrywałem, nie? Tego. O, skrzyneczka była, poczekajcie. Wait, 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 wait. Dobra.
Coś mi tak... Ten helikopter laguje, dobra. To mamy dobrą broń, to bierz, to bierz. Jedną, słuchajcie, z moich ulubionych. No nie, no dlaczego to mi się... Dlaczego to mi się, kurde... Psuje, no? Grzyb z tym edytowanie, wiecie? Nie ogarniam tego, jest głupie moim zdaniem. Bier mnie to. Aha, super, oczywiście nie mam budulca. O, to super. Dobra, mamy. I uwaga. Dobra. Mamy. Ej, dobra, okej. Chyba jest git. I wiecie co? To możemy nawet wywalić. To nie jest potrzebne i będzie łubu-dubu. Dobra, już. Ogólnie się, słuchajcie, noc zrobiła. Co? Jakieś dziwne rzeczy się tu dzieją. O, poczekajcie, słyszę strzały. Ja mam snajperkę, to może kogoś ujrzę. Strzały słyszę. Słychać tu strzały czyjeś. Sorry, że dzisiaj tak jakoś, tak jakoś mówię, tak jakoś tak smutno, ale po prostu jakoś nie mam siły dzisiaj do grania. O. Ogólnie tu słuchajcie, jakieś lagi, bugi. I mam problem, bo mam jakby końcówkę baterii. Bateria mi się, słuchajcie, wyczerpuje, poczekajcie. Ja sobie będę musiał podłączyć, więc zawisnę w powietrzu i podłączę.
2,000 years later.
Już prawie. Dobra, jest. Jest. Lecimy. Tutaj chyba coś były te strzały, jak mi się słuchajcie, nie mylę. Mam 974, zobaczymy, czy ktoś będzie strzelać. 15 osób. Chyba do strefy będą szli. Jeszcze jest ile? Minuta. Strefa jest daleko. Mogę poczekać. Jak będzie gdzieś tutaj strefa, to będę szedł. Znaczy raczej leciał. Słuchajcie, raczej leciał. Teraz obczajmy, co tutaj mamy. Jakieś łupy. O! Ktoś do mnie strzela. Gdzie jest typ? Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. To trzeba zrobić starą taktyką. Dobra, mam typa, mam typa, mam typa, mam typa. I łup! Hehe. Tak się, słuchajcie, to robi.
A tak serio to słuchajcie, wiem, że tak jakoś kiepsko zrobiłem. Tutaj ktoś jest? Nie, myślałem. O, 10 osób, słuchajcie, zostało. O winka myślę, że będzie trudno. Ale spokojnie, jakieś, myślę, dobre miejsce, tak piąte. Myślę, że będzie spoczko. Czekajcie, tutaj mamy XPK. Kto pamięta czasy Windowsa XP, łapka w górę. <laughs> Ja jak coś to pamiętam. XP to wtedy jakby pierwszy system, jaki pamiętam. Później była Vista, o której nic nie widziałem, później była siódemka. A ja to na dziesiątce robię. Sobie gram. Okej, słuchajcie, lagi się opanowały. Może się uda. Snajperka jest na daleko, wiem o tym. Spokojnie, nie musicie pisać. Więc sobie wtedy zmienię na piątkę. Tutaj chyba strzelał do mnie. Wiecie co? Możemy się, słuchajcie, przecież oddalić. Po co się, słuchajcie, walczyć, skoro można poczekać i zająć jakieś fajne miejsce, nie? Tylko mam trochę tego mało. Bym się, słuchajcie, uleczył. Tylko dobra, no to tak trochę będzie kichowo, ale dobra, poczekajcie, podlecimy sobie. Podlecimy, podlecimy, podlecimy. Kontrol. <gasps> Czekaj, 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 9 HP. Dawaj, lecz się, lecz się, lecz się, lecz się. Kurde, od tyłu mnie podbiegł. No to słabo trochę. Dobra, no to co? Powrót do lobby. A więc dobra, dzisiaj słuchajcie, taki szybki odcineczek właśnie z tego skina. Czy słuchajcie, fajnie się nim gra? Tak jak każdym innym, bo to słuchajcie są, jak tutaj piszę w sklepie nawet, to są przedmioty, te elementy są kosmetyczne i nie zapewniają przewagi w grze. Dokładnie. Czy się opłaca? Jeżeli chcecie ładnego skina, moim zdaniem tak. Za 16 zł, bo ten skin się już podobno, słuchajcie, nigdy nie pojawi. Skin ładny moim zdaniem i na pewno będę nim grał. Plecak i kilof też. Jeśli chcecie, to słuchajcie, tutaj ostatnia szansa, bo niedługo się będzie kończył tutaj karnecik. Gdzieś to tutaj pisało, już nie pamiętam. A, tu jest karnet. I do 30 listopada najprawdopodobniej, czyli jeszcze 2 miesiące. Więc jeśli chcecie, wbijajcie sobie w sklep z przedmiotami i kupujcie tego skina, jeśli oczywiście chcecie. Więc dzisiaj taki szybciutki odcinek, mam nadzieję, że się Wam też spodobał. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeśli się Wam spodoba, pamiętajcie o subiku. Możecie też dać łapeczkę w górę, bo lecimy już, słuchajcie, po 300. Mam genialny, super kozak pomysł na specjał, a nie jak wtedy, że będzie byle jaki. Więc co? Ja Wam nie zabieram więcej czasu, życzę Wam miłego dzionka i co? Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!